Słuchajcie, przyszedł czas na składanie mojego Volvo. Turbosprężarka trochę luzów ma, trochę rzucała olejem w układ. A wiadomo, że nie może. Układ mokry to problem. Nabyłem chrę tak zwaną. Cały środek już wyważony oryginalnie przez producenta. I po co mam oddać turbo do regeneracji do jakiegoś zakładu i mają wykasować powiedzmy z 1500 zł, jak można kupić oryginalną chrę. Tutaj o, od razu zamówiłem, bo nie wiem, co z układem od zmiennych łopatek, od zmiennej geometrii VGT. Od razu u tego pana, którego kupiłem chrę, od razu zaproponował mi właśnie całą geometrię. To też ładnie pozakładam. Także któryś ma chęć, odwagi, proszę kupować i samemu regenerować. Zaś co do kalibracji pewnie tego, to zobaczymy. Jak będzie chodził, to trochę pojeżdżę, a pojadę najwyżej do kogoś, kto podłączy widę i skalibruje mi to. No, to jeden. A teraz przejdę do problemu, który w sumie zapoczątkował cały remont. Jak wcześniej mówiłem, o, tu jest stara tulej. Proszę zobaczyć, jak są powyjeżdżane zęby. Zaraz przyłożę. Pięknie. Światło mam dobre, ale coś kamera nie. O, pięknie teraz widać. Widzicie, jakie są powyjeżdżane zęby? No, to jest cały problem napędu, przeniesienia napędu w XC90. A tu jakie są ostre. No, a tak wygląda nowa. Tulej oryginalną w serwisie Volvo nabyłem. Proszę zobaczyć. Nówka. No i oddałem element od przekładni kątowej do regeneracji, proszę. Zrobił, zostało to wszystko wyważone. Zostało to zahartowane odpowiednio. Jak powiedział mi majster, oryginalnie ten wieloklin miał 32 Rockwella twardości, że po prostu pilnik przyłożył i on się zjeżdżał. W tej chwili ma zrobione na około 40 ponad Rockwella. O.
Teraz jest to zrobione fachowo. A u mnie dodatkowo jeszcze było objechane przy skrzyni biegów, że nic by nie dało. Jakbym poskładał tylko, zrobił wieloklin na tym wale od przekładni kątowej plus tulej, nic by nie dało, bo jeszcze miałem od skrzyni biegów zużyte. A teraz proszę zobaczyć. Jest to zrobione fachowo. Ładnie ciasno wchodzi, tak majster spasował. Także jakąś wazelinę będę to składał lub jakąś oliwę, żeby to ciasno wzeszło i to powinno pracować należycie. No, to tyle co teraz do Volvo. Następny film będzie od wkładania silnika. Jeszcze wszystko Volvo wisi w powietrzu. <laughs> Ale ogarniemy jak zawsze. Trochę było modyfikacji przeze mnie wprowadzonych, ale pewnie ogarnę. Jak zawsze wszystko. Pozdrawiam, miłego.